Witam Was serdecznie ponownie. Przyszła mi na myśl nagranie takiego filmu w odniesieniu do tego, co mówił kolejny, bardzo, mam wrażenie, popularny w sferze prawicy, czy też takiego coachingu gość, Dziki Trener. Akurat tam oglądałem parę filmów Dzikiego Trenera i on taki jest, w sumie gada takie różne rzeczy dziwne, ale nie można mu odmówić tego, że chłopina ma dobre serce. To chciałbym tak na wstępie, żeby go tak całkiem nie obsobaczyć, nie zjechać z góry na dół, bo to też nie o to chodzi, żeby tam, prawda, zohydzać do końca pewne osoby. No, coś mu tam dzwoni, ale nie do końca jeszcze wie, w którym kościele chyba. No ale przejdźmy do rzeczy. Jest teraz bardzo modny, rozdmuchany temat na prawicy tej właśnie alt-prawicy typu Konfederacja, jakiś skrajny PiS, Solidarna Polska, że Unia Europejska dała pozwolenie na wprowadzanie robaczków, jakiejś tam szarańczy do diety, czy też do komponentów do przetwarzania żywności. No, jest to temat sam w sobie dosyć taki teraz nośny, można o tym sobie dużo poczytać, są filmy i jakby jest to gdzieś tam mocno teraz maglowane przez media. No i niejaki trader, Boże, trader był w poprzednim filmie. No i niejaki Dziki Trener, który no gdzieś tam też stara się być takim influencerem, wypowiadać się na szereg rozmaitych tematów. No tutaj troszeczkę popłynął z tym i to tak moim zdaniem dosyć mocno popłynął i trzeba by to skomentować, trzeba by tutaj poszukać, no bo znowu jest to takie prawicowe drugie dno. On tam oczywiście, że no, że to jest znowu jakiś wymysł lewactwa, że Komisja Europejska pozwoliła, czyli ta lewacka komisja, że wymusi na nas jedzenie robaków, tak jak i ograniczenie jedzenia mięsa, tak jak ograniczyły, tak jak był COVID, tak jak kazali nam przyjmować szczepionki, tak jak niedługo będziemy musieli elektryczne samochody kupować. I no jest znowu taki alarmistyczny ton, prawda, że oto mamy jeść robaki. On tam tak w dosyć fajny sposób mówi, że Fajnie, no, śmiesznie się tego słucha, jest to po prostu komiczne, jak on tam wysnuwa taką analogię, no bo tam wirusem też na początku mówili, że to tylko w Chinach, że to tylko przejściowe, potem musieliśmy wszyscy przyjmować szczepionki i teraz też wszyscy mówią, że to taka ciekawostka, że masz tego skosztować, że to jest jakaś nowość, prawda, że fancy i tak dalej, że próbują z tego robić coś modnego, a kryje się za tym drugie dno, bo niedługo pewnie będziesz musiał to jeść i będzie to dodawane do różnych komponentów, do jakichś mączek do jedzenia i tak dalej, i nie będzie dyskusji. No i on tam drąży temat, w ogóle ta analogia z COVID-em no jest taka troszeczkę dla mnie jednak, no brzydko powiem, chora i to strasznie mnie wkurza, jak już tutaj wjeżdżają, że no bo wprowadzili obostrzenia i wszyscy musieli się stosować i no i takie straszne to było, no umarliście od tych obostrzeń, naprawdę. Ledwo przędziecie. No ale mniejsza z tym. I co? I to jest robaczki, to jest spisek wymierzony w polskiego rolnika, żeby polski rolnik na łańcuchu korporacji wielkich był i żeby polski rolnik nie mógł produkować tradycyjnego polskiego jedzenia dla polskich Polaków. No, pan, że tak powiem, pan. Głowa wybucha, jak się słucha tego dziadostwa. No jak mówię, no, trener wydaje się być takim człowiekiem serdecznym, ale ewidentnie no, nie wie, w którym kościele co, jak, gdzie dzwoni. Dlaczego odnoszę się do tego rolnictwa? Ponieważ on to mówi jakby, mam wrażenie, że on to mówi z takiego punktu widzenia, jakoby polski rolnik to był taki, co tylko mleko od tej krowy, co to tylko ten mlecz na łące zajada, że tylko tą świnię, co w błocku się taple, jej tylko tego kuraka, co sobie radośnie na wolnym wybiegu, prawda, te kamyczki dziubie w tej ziemi i że to wszystko jest takie bliskie natury, to jest wszystko takie naturalne, że ta pasza jest taka super, to są takie naturalne komponenty, jest to kompletnie nieprzetworzone, żaden tam granulat Prowit ani nic. I no ma się takie wrażenie, że i ta wieś to jest dalej taka idylla, taka po prostu wsi spokojna, wsi wesoła. Tymczasem panu dzikiemu trenerowi pragnę powiedzieć, że nasza gospodarka rolna niczym się w chwili obecnej nie różni od tego typu przedsiębiorstw rolnych na zachodzie czy w innych krajach Europy, że po prostu mamy wielkie fermy, wielkie hodowle, wielkie przetwórnie, wszystko jest zmechanizowane i o ile dobra tam jak wchodziliśmy do Unii, to się mówiło, że mamy bardzo duży odsetek takiej naturalnej względem tej unijnej żywności, no to teraz to się dobiło, a nawet okazało się być na gorszym, niższym poziomie, bo te małe gospodarstwa, takie jeszcze znane z czasów PRL-u, zaczęły podupadać, bo panowie gospodarze się postarzeli, poprzechodzili na renty i brutalnie mówiąc od tamtego czasu duża z nich część już zdążyła poumierać, a de facto no, te areały zaczęły przejmować coraz to większe gospodarstwa rolne i to wszystko jest oparte na stuprocentowej mechanizacji, nawozach sztucznych, no bo inaczej takiej gospodary opędzić by się nie dało. No nie ma się co oszukiwać. I no, zamach na polskiego rolnika, który będzie na pasku korporacji tam produkował, bo ma wytyczne. I tak już ma wytyczne, i tak ta żywność, żeby ją dopuścić do spożycia, musi spełniać szereg różnych norm jakościowych, weterynaryjnych i tak dalej. I też jest taki globalny problem, no jest nas tak już 8 miliardów, lekko licząc, w 99 było nas 6 miliardów. I gdyby tak żyć w takim utopistycznym założeniu, że mamy nisko przetworzoną żywność, taką bioprodukowaną jakby z zachowaniem naturalnych, tradycyjnych metod, no to no ja nie wiem, jak wyglądałaby efektywność tego rolnictwa. Po prostu jest nas coraz więcej i ta żywność, żeby była relatywnie tania i relatywnie dla największej liczby ludzi dostępna, no to musi być przetworzona, pędzona na nawozach, na opryskach i tak dalej. O wpływie tego na nasze zdrowie no można by długo dyskutować. Wiadomo, że wysoko przetworzonego jedzenia należałoby oczywiście jak najbardziej unikać. Wszelkich tych jakichś tam gotowych dań, jakichś słodyczy z syropem glukozowo-fruktozowym. Ja może nie wyglądam na osobę, która powinna się w tej kwestii jakoś super wypowiadać, ale no, tak to jest. Pan Dziki Trener zresztą jest dietetykiem, więc on to Kto jak nie on powinien takie rzeczy rozumieć? No w każdym razie chodzi o to, że to jest już zamach na znowuż światowy spisek na kolejną gałąź polskiej gospodarki, żeby ją zarżnąć, żebyśmy mięsa nie hodowali tych naszych tradycyjnych polskich świnek na schabowe i szyneczki, tylko żebyśmy sobie jedli humus z szarańczy przykładowo. No. Kto jeszcze, no, czy to wprowadzą, jak to wprowadzą, tego nie wie nikt, bo jak już widać, wywołuje to słuszny, niesłuszny opór i opór jest, będzie duży, no bo no nie wmówisz człowiekowi, który całe życie je to, co je, że nagle jest jakaś dziwna szarańcza i masz sobie to zajadać zamiast tam tradycyjnych źródeł białek, tak? No, więc no ciężko to powiedzieć. Ja wam powiem, gdzie może być tak naprawdę rzeczywisty problem z polską gospodarką rolną. UKUR. UKUR, moi drodzy, to jest ustawa o kształtowaniu ustroju rolnego. Znam kogoś, tak jak w filmie Chłopaki nie płaczą, znam kogoś, kto ma z tym na co dzień do czynienia, jakby opowiedział mi to i owo. PiS, pewnie część z was to pamięta, jak dochodził do władzy w tym 2015-16 roku, jak rozsiadali się w fotelach rządowych, to mieli takie hasło, że nie będzie sprzedaży ziemi rolnej na odrolnianie albo broń Boże, żeby jej nie sprzedawać obcokrajowcom, bo to nasze bolskie, żyzne ziemie, na których musimy hodować naszą, produkować naszą wspaniałą bolzgą żywność, no bo jakże Polska bez schabowego z kapustą, prawda, zawaliłaby się i, prawda, padłaby dawno, gdyby polscy synowie nie karmieni, prawda, rosołem i schabowym, prawda, mieliby jakoś tam egzystować. No to przecież cała polskość by się rozpadła od tego, prawda? No i na tym jechali i wprowadzili sobie coś takiego w tej ustawie o kształtowaniu ustroju rolnego, że jeżeli nie jesteś rolnikiem albo synem rolnika, albo nie dostaniesz ziemi rolnej w spadku po wujku, stryjku albo innym tam powinowatym pociotku, no to jeżeli byś sobie na przykład stwierdził, że rzucasz swoją wspaniałą pracę w korporacji, albo wspaniałą pracę gdzieś w urzędzie, albo jako jakiś tam inspektor nadzoru, albo inny inżynier i chcesz się zająć, nie wiem, hodowlą kóz i robić sobie kozie mleko, albo wypasaniem owiec i chcesz sobie z wełny naturalnej robić sweterki i sprzedawać je warszawskim hipsterom jako biosweterki, prawda, z poszanowaniem równowagi natury, No to jeżeli z Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa nie uzyskasz specjalnej zgody, no to wówczas, że tak powiem, no jesteś na straconej pozycji. Nie możesz sobie zostać od tak rolnikiem w myśl ustawy o kształtowaniu ustroju rolnego. Nie wiem, skąd się to wzięło, taki pomysł, no właśnie od tej osoby, która mi o tym opowiadała, słyszałem, że grono osób zainteresowanych, pracujących z tą ustawą na co dzień jest wielce wściekłych, można powiedzieć, na to, jak to jest debilnie napisane i jak w ogóle to jest na odwal zrobione. No ale nie możesz, jak przychodzą z różnymi czynnościami do niej, do biura rolnicy, do tej mojej znajomej, no to wówczas no ona zadała kiedyś takie pytanie, że pan widzi, pan jest lepiej uposażony niż my wszyscy tutaj razem wzięci, bo pan ma takie hektary, których zwykły śmiertelnik nijak mieć nie może. I mi się wydaje, że to jest problem dla polskiego rolnictwa, a nie tam, że wejdą korporacje, bo korporacje jakieś tam produkujące nawozy sztuczne, środki ochrony roślin, nawet odmiany poszczególnych roślin hodowlanych już weszły i już robią to, co robią. Powiem Wam jeszcze jeden świetny przykład z podwórka mojego taty. Mój tata jest ogrodnikiem. No i tak dla sportu, jak mu kończą mu się kwiaty w czerwcu, to zaczyna sobie robić pomidory. Zawsze są domowe pomidory w domu i to są jakieś takie fajne, mięsiste, czerwone odmiany. Bawole serce, jakieś pomidory malinowe, naprawdę super są te pomidorki ze szklarni od taty, no nic, tylko sałatę robić, keczupy i tak dalej. Sałatki pomidorowe. No i kiedyś tam wyczytał, że wśród tych masowych producentów pomidorów, no bo wiecie co, my to kupujemy na zasadzie, że mamy tam 10 czy 12 krzaczków. A mówi, wśród takich masowych producentów, no to już nie ma takich tradycyjnych odmian za bardzo dostępnych, takich pierwotnych, które charakteryzują się wyższą zawartością witamin i innych składników odżywczych, które są właśnie takie słodkie, czerwone, mięsiste, gdzie mamy taki 100% pomidora w pomidorze. Takie odmiany są wycofywane kosztem odmian, które są pozbawione tych wszystkich właśnie składników odżywczych, jest ich mniej, mają mniej witamin, ale są twardsze, mają mniej tego czerwonego barwnika i przez potrafią dłużej wytrzymać w chłodni i są dłużej zdatne do spożycia. I właśnie to jest to, o czym mówię. Mamy dylemat, czy jeść te bardziej zdrowotnościowe produkty, te jakieś bardziej naturalne odmiany roślin, czy warzyw, czy owoców, czy po prostu iść w masówkę i produkować takie jedzenie bardziej wygładzone, pozbawione charakteru, pozbawione nawet, jak widzicie, w dużej mierze witamin, ale dostępne dla mas i pozwalające wyżywić tą naszą ciągle rosnącą populację. No, jest to dylemat, jest to wielka zagadka, no, tego nie rozwikłamy. A takie mówienie, że to znowu jest spisek korporacji międzynarodowych na polskich producentach, że ojojoj, bo nie będziemy mogli produkować naszej ukochanej wieprzowiny. No to to jest takie, wiecie, to jest takie znowu straszenie, znowu robienie jakiejś paniki, jakiegoś szumu i żerowanie na tych biednych ludziach, którzy tego słuchają, no bo nie mają pewnej świadomości, więc no. Kolejny przyczynek do tego, że można se ludzi postraszyć, prawda? Prawica jako takie niepoprawne konserwy, oni tylko straszą zmianami, boją się tych zmian i ten strach jest wręcz aż, no można powiedzieć, dziecinny, taki infantylny i niby dorosły facet, niby, jak mówię, no ma dobre intencje, bo widać, że gość mówi to szczerze od serca i mu tam na czymś zależy, ale no więcej jakiejś takiej własnej kognicji, a mniej słuchania Konfederacji, bo Konfederacja puściła najprawdopodobniej ten temat, żeby się przypodobać elektoratowi rolniczemu. Bo co warto wiedzieć o Konfederacji? Konfederacja i ci cali wolnorynkowcy, wolnościowcy, jako tako, oprócz takich turbo przedsiębiorców miłujących kapitalizm ponad własne życie i własną godność, no nie mają zbyt szerokiej oferty dla osób, po prostu dla innych grup wyborców, tak? Nie zdobędą wyborcy wiejskiego, nie zdobędą za bardzo wyborcy jakiegoś tam wielkomiejskiego, z inteligencji, tylko właśnie takich młodych, sfokusowanych na zysku, na zarabianiu pieniążków, jakichś chłopaków z reguły, bo to też jest bardzo zmaskulinizowane, że tak powiem, grono. No i najprawdopodobniej ta cała imba o robaczki wzięła się z tego, żeby po prostu trochę trochę tutaj wyprowadzić z równowagi rolników i pozyskać tym kosztem trochę poparcia w nadchodzących, miejmy nadzieję, wyborach do Sejmu. Także ja Was z tym zostawiam. Trzymajcie się, cześć.